Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj znowu dla Was nagrywam i zapraszam Was do oglądania razem tutaj z Mają. Dzisiaj Majeczce dam do jedzenia mokrą karmę z Doliny Noteci, akurat o smaku gęsi, ziemniaków i jeszcze jabłka. To jest już ostatnia karma z Doliny Noteci, jaka nam została, bo resztę już nam zostało z Animondy. Także zaraz tutaj wyciągnę dla niej miseczkę i jej nałożę. No masz tutaj. Dzisiaj planuję zmienić akwaria moich chomików, właściwie ich wystrój. A jest to spowodowane tym, że u Orzeszka zepsuł się kołowrotek. Zaraz Wam pokażę ten kołowrotek. Drewniany zepsuł mu się i będę musiała go zamienić na plastikowy, dlatego pomyślałam, że już od razu będę... No zmienię po prostu wystrój. Orzeszkowi zamienię kołowrotek na plastikowy. No i też pozmieniam tutaj może inne rzeczy. Zwłaszcza wezmę już te bałwanki, no bo mamy marzec. W ogóle zauważyłam, że ja nie zmieniłam kartki w kalendarzu. O, tutaj marzec mam, widzę Sonia. Nie zmieniłam. O, tak powinno być. I na pewno zabiorę te bałwanki, też zobaczę, może im zmienię domki na inne, na te, które mieli wcześniej. Popatrzę jeszcze, co tam dla nich mam. No i na pewno Wam pokażę, jakie są zmiany. To będzie takie trochę już wiosenne zmiany w ich domkach, w ich akwariach. Tak aktualnie wygląda akwarium Orzeszka i dzisiaj będę je zmieniać, wystrój. To jest jego kołowrotek, który niestety się urwał i dam mu nowe, które najczęściej używałam na wybieg. O, spójrzcie, tutaj mi się urwało. On właściwie od początku był już wadliwy. No i zaraz Wam pokażę, na jakim mu zmienię. O, to jest kołowrotek, który dawałam mu na wybieg, a teraz po prostu będzie miał go u siebie w akwarium. Że zabieram mu już bałwanka, bo chcę tutaj wprowadzić bardziej wiosenny nastrój, a nie zimowy już. Chrupcia też zmienimy wystrój, zabieramy bałwanka.
Kołowrotek zostawiamy, bo chrupka kołowrotek jest dobry. Poza tym nie miałabym go już na jakiego zamienić, a poza tym no on dobrze działa, nie zepsuł się. Ale też chciałabym zmienić domki. Każdemu z chomiczków chcę zmienić domek, ponieważ już długo mają te same. I mam do wyboru trzy domki. Są to trzy domki, które wcześniej chomiczki już miały. Ten domek chyba był kupiony, jak kupowałam ogólnie wyprawkę dla Orzeszka. Ten domek po prostu był dla Chrupka, ten też chyba Chrupek dostał z jakiejś okazji. I teraz zastanawiam się, na który domek chomiczkom zmienić. Myślałam Chrupciowi dać może ten domek, bo on nigdy nie miał akurat tego domku, więc mógłby przez trochę go mieć. A Orzeszkowi zastanawiam się pomiędzy tym zamkiem a tym. Z tym, że nie wiem, czy orzech się tu zmieści. Tutaj myślę, że w porządku, że się zmieści na pewno do tej dziurki. Ale co do tej dziurki mam wątpliwości, czy on przejdzie. I myślę, czy orzeszek będzie na tyle mądry, że gdyby się tutaj nie zmieścił, to po prostu nie będzie wchodził. Czy on będzie na tyle, nie wiem, nie zastanowi się i będzie chciał się tutaj na siłę przycisnąć. Kolejną rzecz, jaką dam chłopakom, to są kokosy. Każdemu z nich dam po jednym kokosku. Łupinkę, właściwie po łupinie z kokosu. Tylko właśnie też nie wiem, któremu dać, którą. Maja, poczekaj, bo chcę pokazać na filmie. Nie ma tam nic. Zastanawiam się, któremu dać którą. To może być w tą stronę. No tak, Majka pogryzie całe te łupiny. No właśnie, ale jeszcze to im dam do akwarium na pewno. I tak by wyglądało akwarium Chrupcia po zmianie wystroju. Dałam mu domek i tu, jak widzicie, ma kokosa. I teraz tutaj zmieniam Orzeszkowi. To na szczęście się mieści. Tu widzieliście, jak tylko położyłam ten kokosek, to od razu sobie wszedł. Tu jeszcze ma schowek pod schodami.
Zobaczymy, czy wyjdzie na górę. To Orzeszek możesz mieć problem już. Bez tej za gruby. Czekajcie, jeszcze tą łupinę z kokosem. Tu bliżej wezmę. Zobaczymy, czy Orzeszek się zainteresuje drugim pięterkiem na zamku. Nowy kołowrotek. Znaczy on miał go już, tylko że na wybiegu. Na razie Orzeszek poszedł się drapać na kołowrotek. Orzeszek, mógłbyś przetestować, czy się zmieścisz do tej dziurki tutaj. No sprawdź. Jestem ciekawa, czy jesteś za gruby, czy się zmieścisz. Patrzcie. Teraz chwila prawdy. Nie no, zmieścił się, jestem zaskoczona. Ja byłam przekonana, że on tam nie wejdzie. I spójrzcie, i wszedł na dół, bo mu pokazywałam wam, że tam jest ta dziurka, że on i tak schodzi na dół, tylko że ma taką zabawę, że może sobie wejść na górę i tędy zejść na dół. Także w porządku. Ja widzę, że chomiczki mają tak, że nawet jak wydaje się, że są za duże, to one jak gdzieś wchodzą, to mimo wszystko się zmieszczą, bo to bardziej on ma futerko i po prostu może to futerko mu daje, że on wygląda gruby, a w rzeczywistości nie jest, bo to jest tylko jego futerko, a nie on sam. No jak zadowolony jesteś? No i tak się prezentuje nowy wystrój akwarium Orzeszka. Tak jak wam mówię, chciałam coś na wiosnę odświeżyć, chociaż jeszcze nie ma wiosny. Ale jest już marzec i po prostu chciałam już wprowadzić tutaj jakieś zmiany. A właściwie zmobilizowało mnie to, że nie mogę mieć już takiego typowo drewnianego wystroju przez to, że ten kołowrotek się popsuł. Może uda się go naprawić, więc wtedy znowu jak za jakiś tam dłuższy czas zrobimy zmianę. Ale no na razie jest zepsuty. I dlatego postanowiłam, że zmienię wystrój. Możecie pisać, czy wam się podoba. Tu oczywiście oprócz tego, no to Orzech ma tą rzodkiewkę. Wydaje mi się, że ładnie akurat pasuje teraz do kołowrotka. Tu muszę mu piasek wymienić, bo sobie ziarenka widzę nanosił do piaskownicy. No i miseczki też będzie trzeba dzisiaj dać jedzonko, bo już tu same mu ziółka zostały. Kokosku fajnie? Nie, Orzeszek zaatakował aparat.
Bałwankami na ten sezon się żegnamy. Kilka dni temu dodałam Wam na Instagramie post. Już Wam go pokazuję. I w tym poście zapytałam Was, czy chcecie, żebym dalej normalnie nagrywała, montowała i publikowała filmy, ponieważ wiadomo, że teraz wszyscy jesteśmy przejęci tym, co się dzieje na Ukrainie. Ja chciałam Wam powiedzieć, że mi również jest bardzo przykro i ciężko było mi na początku uwierzyć w ogóle w to, co się dzieje, że taka sytuacja ma nawet miejsce w tych czasach. Dlatego zastanawiałam się, czy rzeczywiście normalnie nagrywać, ponieważ no też na początku, jak się o tym dowiedziałam, to nie miałam nawet chęci do nagrywania, bo no wiadomo, to jest bardzo przykre, że coś za właściwie tuż przy naszej granicy to ma miejsce. I myślę, że większość z Was, myślę, że wszyscy albo prawie wszyscy z Was również to bardzo teraz przeżywają. Ale mimo tego napisaliście mi pod postem na Instagramie, że chcecie, żebym normalnie dodawała vlogi i publikowała te filmy. No ja też myślę, że jednak lepiej jest nagrywać, no ponieważ wiadomo, coś jednak robić trzeba i dalej trzeba, nie wiem, czy mogę powiedzieć tutaj, że udawać, że wróci do normalności, no bo nie jest się w stanie powiedzieć, że mam o tym nie myśleć, bo raczej wszyscy o tym myślimy, co się dzieje za naszymi granicami. No i też nie wiemy, jak dalej się to wszystko potoczy, ale mimo tego myślę, że no trzeba jednak jakoś funkcjonować. Dlatego będę nagrywać, chyba że teraz mi coś też napiszecie w komentarzach, ale na Instagramie no, napisaliście mi, że chcecie jednak, żeby te filmy były dodawane. I myślę, że też większość twórców na YouTube Was o to pyta, bo każdy zastanawia się, czy mimo tego, co się dzieje, normalnie nagrywać vlogi. Mój kanał nie jest kanałem typowo rozrywkowym, ja po prostu nagrywam dla Was życie codzienne. Co, Majeczka, ty chcesz? Też jest Ci smutno z tego powodu, co się dzieje? Więc myślę, że nie będę się już dłużej rozgadywać na ten temat, no bo każdy z Was wie, o czym mówię po prostu. I myślę, że każdy z Was czuje, no ma to podobne odczucia jak ja. Nie wiem, czy Wam wspominałam na tym kanale a propos rybek. Zostało mi 5 bystrzyków Amandy i 3 kiryski pigmeja. A miałam wcześniej 6 kirysków i 6 bystrzyków. No i teraz też właśnie mam duży problem z glonami. Pojawiły mi się glony w akwarium i to w dość dużej ilości.
I też już coraz bardziej się zastanawiam nad tym, jeśli moje rybki wszystkie umrą z tych, które mi zostały, to chyba nie będę już dokupować więcej. Teraz wam spróbuję je pokazać. Zobaczcie, tam sobie jedna pływa. Spójrzcie, tam sobie bystrzyk jeden jest. Tu drugi. Teraz akurat sobie siedzą tam za roślinką. Idziemy na działkę. Musimy tam trochę posprzątać i ogarnąć. Mój tata już tam jest. A my idziemy z pieskami. Majkę to już chyba spuszczę.
No.
Maja nie w tą stronę. Osani się na smyczy. Później ją spuścimy. Już Sonia pobiegła się przywitać.
Maja. Tata!
Nie zastawiony już.
Tak, już zastawione?
Już zostawiłeś?
Przyleciała Zulejka. To jest Zulejka.
Co jest?
To jest Zulejka.
Co masz po krzesło?
A to już rozbiłeś to, co było?
No.
Nie polecę do tyłu?
Nie wiem nic. Gdzie?
Maja. To jest dziura. Gdzie Sonia?
Cześć, córcia. Ojej, ojej, ty też... Jezu, ty nie możesz tutaj, bo jak tu skoczysz na mnie, to się wyłożymy.
Czy tutaj mamy przebiśniegi? Soniusia weszła do szklarni.
Sonia tam za tobą weszła.
To jest cała graciarnia.
To jest to grochu.
Ej, co tam robisz? Uważaj, bo wpadniesz.
Majka szuko tam ty.
Sonia tutaj wszystko sprawdza. Tutaj już powyciągaliśmy te rzeczy do wyrzucenia, no bo kupiliśmy działkę i właśnie tutaj osoby przed nami miały no bardzo dużo rzeczy takich, które nadają się tylko i wyłącznie do wyrzucenia, całe jakieś graty.
No ale to się mogą
No i musimy to wszystko sobie uprzątnąć. No i segregujemy, co jest do wyrzucenia, co na złom.
Jezu, lepiej żebym się wybrała.
No i właśnie cała ta szklarnia jeszcze nam została do posprzątania, bo tam jest pełno jakichś różnych gratów. Co ja tutaj coś ciekawego czuję. Zobaczymy, gdzie jest Majka.
Ale to nie jest daleko. O, tu od razu lepszy komfort.
Ale tu się można oprzeć chociaż.
Maja siedzi w ogóle w szklarni. Maja, co ty tu szukasz?
No i to dwie przyciąłeś?
Jeszcze coś tam zjesz. No nie wiemy właściwie, co tutaj jest, bo tak jak wam mówię, kupiliśmy działkę w takim stanie, gdzie tutaj jest pełno jakichś gratów.
Może się to nie?
Maja chodzi po doniczkach.
Zobacz, ci bada.
No inaczej. A, to wykluczyła już wszystko, tak? Wszystko to będzie zrobione.
Tu Soniura.
No.
Raz, dwa.
I to wszystko też będzie do wyrzucenia.
No tak, to było to była rozprawa. A no zobaczę się, co będzie. Jak tu łatwiej będzie sprawić. Tu może trzymać też tę stronę, nie? A w tej ile będzie? Raz.
Idziemy z dziewczynami. Maja jeszcze na smyczy, ale zaraz ją spuścimy. Czekaj, Sonisia, ciebie spuszczę. Zobaczcie, jakie chmury też się zrobiły nad nami. Oby nie padało. Majeczka coś sobie tutaj wącha. I wiatr też się trochę zerwał. Są chmury. A troszkę słońce się przebija, ale nie wiadomo, co z tego wyniknie. Dziewczyny idą sobie grzecznie przy nas. I możecie mi też napisać, czy wasze pieski... O, w ogóle to jest wylana, widzę, woda. A to chyba wody gruntowe wylały. Możecie mi napisać, czy wasze pieski w marcu jeszcze chodzą w ubranku, bo u mnie na przykład dzisiaj jest chłodny dzień. No i oczywiście dziewczyny są ubrane. Teraz idą po błotku. Tu jest też błoto. Wydaje mi się, że już mnie słabo słyszycie, bo znowu wiatr szumi. I przez to słabiej słychać, bo raczej słyszycie szum wiatru. No one coś teraz ciekawego wąchają. Nie wiem, co tam jest, ale bardzo je zaciekawiło, jak widzicie. Już Sonia poleciała.
Ja teraz będę z moim tatą jechać na wszystkie owady. Tak, dobrze słyszeliście, jedziemy na owady, a dokładnie to jedziemy do sklepu najpierw do Biedronki, a później do Mrówki. W Mrówce chcemy kupić rzeczy, które przydadzą nam się na działkę. Nie wiem jeszcze, czy będę was zabierać ze sobą i nagrywać tam, no ale to jeszcze zobaczę. Tu są moje zakupy z Biedronki i jeszcze oprócz tego kupiłam kwiaty i zaraz wam je oczywiście pokażę. W Mrówce kupiłam przysmaki dla Majki z Tatrapet. Były za 10 zł, taka paczka. I teraz co kupiłam jeszcze w Biedronce? Kupiłam hiacynty. Bardzo mi się ta doniczka podobała, w ogóle, że fajnie tak w szklanej doniczce, ale no niestety złamałam doniczkę przez przypadek już w drodze do domu. I tak, tu są trzy hiacynty, ale ja tak naprawdę zostawię sobie jednego, bo chyba dwa weźmie moja siostra. I jeszcze wzięłam kwiatki na działkę, tylko jeszcze na razie jest za zimno, żeby je wsadzić, dlatego na razie będę musiała je zostawić w domu, więc to jest róża i jeszcze wzięłam hortensję, ale hortensję zostawiłam u taty, a różę jeszcze zostawię u siebie, bo jest za zimno, żeby ją wsadzić. No poza tym tam jeszcze ziemię trzeba skopać na działce, dlatego na razie nie będziemy sadzić żadnych roślinek.
No i to całe już zakupy, smaczki. I jeszcze zapomniałam Wam pokazać. Wczoraj kupiłam w takim zwykłym sklepie małym z różnymi rzeczami skrzynkę białą, ponieważ prawdopodobnie jutro będę chciała tutaj dekorować trochę swoją, nie wiem, chyba tylko komodę właściwie, tak bardziej wiosennie. Już zdejmę ten kominek i tutaj może tego hiacynta postawię, a w tej skrzynce go położę. Więc to też Wam nie pokazywałam, taka skrzyneczka. Bardzo mi się podoba akurat, że jest w kolorze białym. Myślę, że będzie tutaj pasować, a ten kominek już przyda się, ale jako dekoracja na zimę lub jesień. Teraz już bym chciała troszkę tutaj zrobić w pokoju, żeby było wiosennie. Ale to myślę, że może jutro, nie wiem, czy jutro będę nagrywać vloga, albo pojutrze, no nie wiem, jeszcze zobaczę. I jeszcze Wam nie powiedziałam najważniejszego, bo do Mrówki wybraliśmy się, żeby nie kupić oczywiście tylko tych smaczków, które kupiłam dla Mai, tylko głównie po rzeczy na działkę. Deski i jeszcze, nie wiem jak mam to nazwać, żeby zostawić siatkę, żeby nie było tak na widoku z jednej strony. A jest nam to potrzebne po to, żeby tam zrobić później wybieg dla Zuzi zewnętrzny na działce. I też płotek, żeby zrobić jej zagrodę. Maja, nie szczekaj. Maja coś słyszy z oknem, zaczęła szczekać. Żeby zrobić właśnie zagrodę dla Zuzi. Więc tam też kupiliśmy te rzeczy, ale też Wam nie pokażę. Pokazywałam Wam, chyba nagrywałam jakieś urywki, ale no teraz już zawieźliśmy to od razu na działkę. Znaczy mój tata zawiózł, więc no nawet już Wam nie pokażę. No ale teraz tak nie miałoby to sensu pokazywać, bo dopiero jak będzie wszystko już tam no, zrobione, no to wtedy będzie widać, jaki jest tego efekt. Też pytaliście mnie o działkę. Jak mam daleko na działkę, Majeczka, nie szczekaj. I na działkę mam bardzo blisko, niecałe 15 minut pieszo, czyli właściwie nie będę musiała tam dojeżdżać samochodem, będę mogła w każdej chwili podejść, nawet wybrać się, nie wiem, tak jak chcę wyprowadzić Maję na siku, to mogę po prostu wstąpić na działkę, bo to jest niecałe 15 minut od mojego tutaj mieszkania, tu gdzie mieszkam. Są ogródki działkowe, no i na działkę, tak jak liczyłam sobie drogę, to nawet mniej niż 15 minut i mogę sobie dojść w każdej chwili, tak więc wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo blisko. I na pewno jak się zrobi ciepło, no to będziemy mogli tam chodzić w każdej chwili. I co jeszcze Wam właściwie chciałam powiedzieć? No tak, Zuzia też tam będzie miała zrobiony swój wybieg. I ja już będę kończyć dzisiejszy filmik. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.
Jeszcze Wam tylko pod koniec pokażę mojego kwiatka, który niestety nie wiem, czy się przyjął, bo opadają mu liście. Mam nadzieję, że coś jeszcze z niego będzie. Ale to nie jest ten kwiatek, co teraz kupowałam, tylko wcześniej. Zobaczcie, albo usycha, mimo tego, że ma mokro, albo się nie przyjął po prostu.